No co, proszę Państwa, wracamy z Polo Marketu, Hokka-hey, malutkie zakupy zrobiłem i idę na poczcie, byłem, odebrałem jeden. Jest dość zimno, chociaż ja już mam w bosonóżkach, jakby na Ukrainie powiedziano. Zrobiłem specjalny film tak o wszystkim i o niczym, żebyście widzieli, gdzie tu jestem i jak to wygląda. Tutaj pokażę was. Proszę, tak wygląda osiedle, na którym mieszkam. Tu omalowane jakimś graffiti. No i idziemy zaraz do jednego. Tu zobacz, tam zrobimy jakąś sałatkę. Majonez dzisiaj na kolację zrobię jajeczka, może z majonezem. Mam ochotę i z majonezem i z czosnkiem, taki czosnkowy sos zrobię. Hokka-hey się widział Janusz Pijanka. Zobaczcie, tak to wygląda parking. I tutaj gdzie mieszkam. Hokka-hey. Proszę. Kruk coś złapał, będzie jadł. I wchodzimy już do siebie. Dzień dobry. Dzień dobry. Idę na klatkę, gdzie mieszka Paulina W. Ta, co mnie prześladowała i przez którą zostałem, proszę Państwa, niewinnie skazany i odrobiłem wyrok. Wyrok za coś, czego nie popełniłem, bo taką mam sąsiadkę. Także zaraz Wam pokażę, gdzie to się, gdzie ona tutaj jest. No i widzicie, widok z góry. Tutaj te drzwi. No niestety, w takim świecie żyjemy, że sprawiedliwości nie ma. A nie widziałem, że ktoś tutaj namazał mi na drzwiach coś. Hokka-hey.